dwudziestego czwartego lipca odbyło się rozdanie nagród dla najlepszych żeglarzy ósmego etapu pięćdziesiątych siódmych etapowych regat turystycznych. Etap ten odbywał się na odcinku między Stepnicą a Trzebieżą i była to rywalizacja o Puchar Burmistrza Polic.
Ale dzisiaj jest ten dzień szczególny, żeby również wyróżnić wszystkich, podziękować i spędzić w miłej atmosferze cały wieczór po wielkich trudach żeglarskich. Dziękuję bardzo.
Dla najlepszych w poszczególnych kategoriach jednostek zostały przygotowane pamiątkowe statuetki, które wręczał burmistrz Polic. Załoga żeglarzy, która pokonała w najkrótszym czasie Roztokę Odrzańską, otrzymała specjalną błękitną szarfę. Gmina Police przygotowała również słodkie upominki dla biorących udział w regatach dzieci.
Ile synek ma? Osiem miesięcy, proszę bardzo. Kolejne pokolenie.
Po rozdaniu nagród za ósmy etap na wszystkich uczestników czekał poczęstunek przy muzyce. W niedzielę dwudziestego piątego lipca na terenie Mariny Trzebież odbyło się oficjalne zakończenie.
Tworzycie, tworzymy, pozwolę sobie tak powiedzieć, historię, historię zachodniopomorskiego żeglarstwa, bo pięćdziesiąt siedem lat to jest naprawdę szmat czasu. My stoimy w historycznym miejscu, można powiedzieć, w legendarnej Trzebieży, która bardzo się cieszę, że odzyskuje swój, e, swój blask i mało tego, ma taką, wydaje się, że coraz ciekawszą i bardziej e, i, i nawet świetlaną e, perspektywę.
W tegorocznych pięćdziesiątych siódmych etapowych regatach turystycznych, które rozpoczęły się siedemnastego lipca, wystartowało sześćdziesiąt jeden jachtów i dwieście trzydzieści osób z województwa zachodniopomorskiego. Żeglarze zawinęli do portów w Trzebieży, Świnoujściu, Dziwnowie, Kamieniu Pomorskim, Wolinie, Nowym Warpnie i Stepnicy. Najlepsze załogi zostały uhonorowane pamiątkowymi statuetkami oraz prezentami od sponsorów regat. Podczas oficjalnego zakończenia zostały rozlosowane vouchery na darmowy start w przyszłorocznych regatach.